Cześć, tu Paulina, witam Was w The Joy Within, miejscu, gdzie razem odkrywamy, jak czerpać radość z codziennych chwil i rozwijać pozytywne nastawienie. Każdy odcinek to mała dawka motywacji, która pomoże Wam patrzeć na życie z uśmiechem i optymizmem. Cześć, tu Paulina. Witam Was w kolejnym odcinku The Joy Within. Jejku, to już trzeci odcinek. Więc dziś opowiem Wam o tym, jak nieplanowana przeprowadzka zmieniła moje podejście do rzeczy, które posiadam. I mówiąc szczerze, nigdy nie myślałam, że minimalizm stanie się częścią mojego życia. Zawsze uważałam, że nie jestem osobą, która gromadzi nadmiar przedmiotów i wiecie, że mam to wszystko pod kontrolą, co mam w szafach. Ale życie bywa przewrotne i przeprowadzka mi to uświadomiła. Była jak taki zimny prysznic, bo nagle się okazało, że zgromadziłam znacznie więcej rzeczy niż myślałam i że wiele z tych rzeczy wcale nie jest mi potrzebne. I wszystko zaczęło się bardzo niewinnie. Obrót życia o 180 stopni, wiadomo, przeprowadzka, trzeba się spakować, przewieźć rzeczy. I myślałam, że pójdzie szybko, przecież nie jestem jakimś zbieraczem, mówiłam sobie zawsze. Ale gdy zaczęłam wkładać rzeczy do kartonów, to tak jakby ktoś nagle zapełniał moje szafy i półki na nowo, bez końca. Buty, których nawet nie pamiętałam, stosy wazonów, świeczników i ozdób świątecznych, których nigdy nie użyłam. Wtedy pomyślałam, Boże, skąd to wszystko się bierze? Kurde, co to była za udręka, jak sobie o tym wszystkim przypomnę. Czułam się trochę jak na jakiejś wyspie, wyspie takiej bezludnej i gdzie są same pierdółki, gdzie na środku jestem ja i nie wiem, po co te wszystkie rzeczy wokół mnie i co w zasadzie się dzieje. Miałam wrażenie, że ta cała akcja, cały projekt, pakowanie i przeprowadzka nigdy już się nie skończy i że utknęłam i co dalej. I pamiętam, jak siedziałam wśród tych kartonów, taka przytłoczona i zaczęłam się zastanawiać. No i generalnie ja czasami tak mam, że prowadzę taki wewnętrzny monolog sama ze sobą. I tak wtedy pamiętam, jak sobie mówiłam: Paulina, po co ci te wszystkie rzeczy? Czy ty naprawdę ich potrzebujesz? Przecież teraz musisz wstać, to wszystko spakować, ale nie tylko spakować, jeszcze przewieźć, a potem rozpakować, tylko że w 2 razy mniejszym mieszkaniu. Jak to wszystko mam pomieścić? I taki był właśnie mój monolog. I wtedy pamiętam, że zdałam sobie sprawę, że potrzebuję zmiany, potrzebuję przejrzeć te swoje wszystkie rzeczy i zastanowić się, co tak w zasadzie wnoszą do mojego życia, a co po prostu jest i zajmuje jakieś takie właśnie niepotrzebne miejsce albo się kurzy.
No i wtedy się zaczęło. Zaczęłam otwierać każdy karton po kolei i trzymając w rękach różne przedmioty, zadawałam sobie pytanie, czy to mi coś daje, czy naprawdę tego potrzebuję. Na przykład książki, bo mam ich cały regał, dlatego że uwielbiam czytać te takie tradycyjne wersje książek w okładce i serio mam ich masę, ale wtedy sobie pomyślałam, przecież część z nich tylko leży i zbiera kurz. To samo z ubraniami. Trzymałam rzeczy, których nie nosiłam latami, myśląc, może kiedyś się przydadzą, może niedługo będzie jakaś okazja, żeby to założyć. Jakaś cudowna, fantastyczna okazja. Pomijając fakt, że leżały tam od 3-4 lat i nie założyłam tego przez ten okres czasu. A najlepsze w tym wszystkim to były te bombki i króliczki wielkanocne sprzed dekady. Jezu, to był totalny cringe. I pamiętam, jak wtedy zaczęłam segregację. Z każdą rzeczą przychodziła decyzja, czy zostaje, idzie dalej, czy idzie do oddania. I na przykład książki, te, które czytałam raz i wiedziałam, że do nich nie wrócę już nigdy, oddałam do domu dziecka razem ze stosem planszówek. Ubrania, część poszła dla potrzebujących, część znalazła innych właścicieli i totalnie nie miałam tutaj sentymentu. Nagle jakby wyparował cały mój sentyment. Nawet kolekcja kubków, które uwielbiam, przeszła generalną selekcję, bo mam tak, że jestem maniakiem kubków, takich, które lubię mieć na różne okoliczności. Tak, <laughs> wiem, to brzmi dziwnie, ale każdy kubek u mnie ma inną funkcję. Mam na przykład 5 różnych kubków do picia porannej kawy, 5 jakichś innych do herbaty, jeszcze oczywiście z podziałem na te wersje wakacyjne, letnie i te zimowe, świąteczne. No i jeszcze cała sterta tych kubków dla gości. Więc wyobraźcie sobie, co tam się działo. I tutaj musiałam podjąć szybką decyzję i przebrać po jednym, maks 2. A serio, nie był to łatwy wybór. Więc tak czasem, jak sobie o tym pomyślę, to tak siedziałam nad tymi kubkami i brzmi to dość dziwnie, ale pamiętam ten obraz siebie, gdzie siedziałam po prostu i się zastanawiałam, który kubek zostawić, a który po prostu oddać. Nie wiem, może też tak macie z jakimiś innymi przedmiotami, ale u mnie to właśnie pamiętam, że było tak z tymi kubkami. I powiem Wam szczerze, że tak jak sobie teraz przypomnę, to pozbyłam się tak z 3/4 różnych przedmiotów, no bo to wiadomo było od wazonów, wazoników, po kubki, po jakieś właśnie nienoszone ubrania i książki, więc zostałam z 1/3. <laughs> I szczerze mówiąc dobrze mi z tym, więc chciałam Wam teraz powiedzieć o moich korzyściach, jakie zauważyłam, gdy nastąpiła u mnie właśnie ta metamorfoza w minimalizm.
Pierwsze to, że im więcej rzeczy oddaję, tym lepiej się czuję. I do dnia dzisiejszego utrzymuję takie sezonowe porządkowanie i pozbywanie się nadmiaru rzeczy czy ciuchów. Często zanim kupię coś nowego, to muszę zrobić najpierw temu miejsce. Więc tutaj automatycznie muszę pozbyć się starego, czy wtedy właśnie przychodzi ta refleksja, czy ja rzeczywiście potrzebuję tej nowej rzeczy i chcę na to wydać pieniądze. Coś cudownego też, co zyskałam, to mniej przedmiotów, co oznacza mniej sprzątania. A jakimś tutaj ulubieńcem sprzątania nie jestem. Nie chodzi teraz też o takie sprzątanie, sprzątanie, ale takie chodzenie i zbieranie kolekcji rozrzuconych jakichś właśnie takich rzeczy, czy jakichś przedmiotów, które po prostu stoją i trzeba je po prostu uporządkować tam, gdzie powinny być. Więc dzięki temu też zyskałam taką lekkość i od razu lepiej się czuję w mojej przestrzeni. Mam więcej kreatywności i takiego spokoju, łatwiej mi jest się skoncentrować i mam też więcej energii przez to, że tak wszystko jest uporządkowane. Kolejną taką moją super zaletą, którą odkryłam, to mam taką większą odporność na kompulsywne zakupy. Właśnie ten minimalizm zachęcił mnie do inwestowania w ubrania lepszej jakości, które posłużą mi na dłużej i dzięki temu są bardziej przemyślane. No i oczywiście ta cudowna przestrzeń w szafie, wszystko jest takie uporządkowane i estetyczne, więc o wiele łatwiej mi jest rano wybrać coś, co mam założyć. Nie głowię się wtedy, co mam rano założyć, czy co mogę z czym dopasować, bo za dużego wyboru nie ma. A i co ciekawe, to nigdy nie sądziłam w sumie, że mogłoby do tego doprowadzić, w sensie minimalizm mógłby do tego doprowadzić, to bardzo mi pomógł w takiej łatwiejszej organizacji przy podróżach, a ten, kto mnie zna, to wie, że ciężko mi usiedzieć na miejscu i podróże małe i duże to jest po prostu coś, co mnie napędza i bardzo inspiruje. No i minimalizm pozwolił mi odkryć, że dzięki takiej uporządkowanej i minimalistycznej przestrzeni potrafię szybko i sprawnie przejść do pakowania i do tego takie szybkie i łatwe pakowanie tej garderoby, no bo nie ma w niej za dużo wyboru. A pamiętam, jak kiedyś potrafiłam rozmyślać kilka dni nad właśnie jakimiś stylizacjami czy zasobami mojej szafy, jakie mam na dany wyjazd i co mogę zabrać. Dzisiaj szczerze to jest to 10 minut i potrafię być spakowana na kilkudniowy wyjazd. Więc ta przeprowadzka nauczyła mnie nowego podejścia do kupowania. Teraz zanim coś kupię, to zastanowię się, czy rzeczywiście tego potrzebuję, bo każdy przedmiot, który wprowadzam do domu, z czasem staje się częścią mojego życia, wpływa na moją przestrzeń i wymaga opieki, sprzątania, a czasem może przynieść jedynie chwilową radość, więc staje się też takim ciężarem. Więc tutaj bardzo mocno zwracam na to uwagę.
Może też jest tak u Was, może gromadzicie rzeczy, które przestają być używane, a zajmują miejsce, może warto się zastanowić nad ich sensem. I oczywiście nie chcę tutaj nikogo przekonywać na siłę, że minimalizm to jedyna słuszna droga i jest to coś cudownego, fantastycznego, bo uważam, że każdy powinien spojrzeć na to swoim okiem i spróbować, co będzie dla niego dobre, bo pamiętajcie, że każdy z nas jest inny i każdy z nas czego innego potrzebuje. Ja natomiast opowiadam o swoim sposobie, który odmienił moją codzienność i dzięki temu jest mi o wiele łatwiej i jest dla mnie takim odzyskaniem kontroli nad moim otoczeniem i pozbyciem się rzeczy, które nie służyły mi do końca, a wręcz mnie przytłaczały. I szczerze mam taką cichą nadzieję, że może moja historia będzie dla Was inspiracją do przejrzenia tego, co macie w szafie i czy rzeczywiście jest to dla Was ważne, a może stwierdzicie, że lubicie zbieractwo. Ale oczywiście to każda odpowiedź jest tutaj cudowna i jest dobra. Natomiast zachęcam Was do tego, żeby raz na jakiś czas przejrzeć swoje otoczenie, sprawdzić, co rzeczywiście potrzebujemy i spojrzeć takim świeżym okiem i zadać sobie pytanie, czy wszystko, co posiadamy, naprawdę wnosi coś wartościowego. Oczywiście dziękuję, że wysłuchaliście mojej historii o minimalizmie i o tym, jak zmienił moją przestrzeń. Mam nadzieję, że choć trochę zainspirowałam Was do własnych przemyśleń. Minimalizm naprawdę może uprościć życie, a czasem nawet otworzyć nas na nowe, jakieś ważniejsze i bardziej wartościowe rzeczy. Dajcie znać, co o tym myślicie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!